Z tej strony Olek i Rewers, a dziś będziemy no, prezentować Flak trzydzieści sześć trzydzieści siedem. No, to jest takie działo przeciwlotnicze, nie wiem jak to można nazwać, ale niemieckie. To przejdźmy od pudełka. Pudełko fajnie wygląda. Można zobaczyć, że tu jest drugie takie działo i tu jest pierwsze te działo. Zestaw się składał o, fajnie. Tu właśnie liczba klocków. Tu sto elementów, jeden ludzik. Logo Cobi i to Small Army. Ludzik to skala do jeden do jednego. Czekajcie. I, i dziesięć i pół centymetra w tą stronę, a w tą stronę tak siedemnaście centymetrów. Odwrócę. Tu. Tu są trzy sposoby. Trzy sposoby, co można robić. Przy tym tak może to być. Tak albo tak. Widzicie? Tu jest prawdziwy obrazek. Tu. Przejdźmy teraz do instrukcji. Czekajcie. Instrukcja tak się prezentuje. Też fajno. Było dokładnie wszystko omówione. Teraz przejdźmy od, do ludzika. Tu jest nasz ludzik, który obsługuje tym działem. Ma rolnetkę. Czekajcie. O, ma rolnetkę. Troszkę tutaj takie zadrapanie pod ocz-, oczkiem. Kask fajny ma. I rolnetkę to już mówiłem. Przejdźmy teraz do samego działa. Działo tutaj właśnie tak się może robić. O, może się też odwracać. Czekajcie, po krótkiej. Teraz pokażę Wam, jak się to odwraca. Tak może się odwracać. Dobrze? Czekajcie. Jeśli Wam się odcinek spodobał, dajcie suba, łapkę w górę, żeby było dużo wyświetleń. To na razie. Pa!